Gość Radia Lublin.
Kwadrans po ósmej, Wojciech Brakowiecki, witam. Dzień dobry, a witam w Światowy Dzień Chorego. Gościem Polskiego Radia Lublin jest profesor Zbigniew Pastuszak, osoba po przeszczepie wątroby. Ciągle się pan czuje, panie profesorze? Dzień dobry, jako pacjent?
Dzień dobry. Nie, ja się czuję jako zupełnie zdrowy człowiek. Myślę, że y, y, tym bardziej zdrowy, że ja jestem regularnie badany, więc y, mogę powiedzieć, a mam wyniki sprzed tygodnia, że mam y, ani jednej kreski w górę, ani jednej kreski w dół w stu kilkunastu parametrach mojego ciała, więc mogę powiedzieć, że może jestem nawet zdrowszy niż pan redaktor.
Oby tak, oby tak było.
<laughs> Dziękuję.
Oby tak, oby tak było, panie profesorze.
I tego życzę panu redaktorowi również, tak.
Dziękuję. Ze Światowym Dniem Chorego mamy właściwie niedługo do czynienia. Od dziewięćdziesiątego drugiego roku ustanowił go jeden z, naj, jeden z najbardziej znanych pacjentów w dwudziestym wieku.
Jan Paweł drugi, tak. Tak, Jan Paweł drugi, jeżeli dobrze pamiętam. Tak, są różne okazje do czczenia tych, tych dni w naszym życiu. Jest, im, im więcej okazji, tym lepiej. Dzień Chorego to jest takie zwrócenie uwagi na rolę, jaką pacjenci odgrywają w życiu. W, nie mówię tylko o takim problemie relacji pacjent-lekarz, czy, czy człowiek chory i osoba potrzebująca pomocy, ale również to jest też szeroko rozumiany wymiar gospodarczy, czy informacyjny, czy też no, społeczny oczywiście.
Zdrowie pacjentów to jest zdrowie osób, obywateli, to jest właśnie ten wymiar stricte ekonomiczny.
No tak, w, jeśli byśmy do, do, do wymiaru ekonomicznego to sprowadzali, to im zdrowsze jest społeczeństwo, tym oczywiście jest więcej osób, które mogą pracować, a jeżeli więcej osób może pracować, tym więcej osób może pomnażać nasz dobrobyt, nasz P K B i możemy się rozwijać. Chociaż no, można też tak zażartować, że jeżeli by nie było pacjentów, to nie byłoby potrzeby kształcenia lekarzy i wiele zawodów nie miałoby racji bytu.
Ale z drugiej strony są takie opinie wśród lekarzy, kiedyś zgłębiając ten temat, to dotyczy wymiaru ekonomicznego, ale tej bardziej pesymistycznej, czarnej strony, że często na pacjenta patrzy się jak na numer PESEL.
Być może, to znaczy ja miałem takie szczęście w swoim życiu, że nie trafiłem na lekarzy, którzy patrzyli na mnie przez pryzmat PESEL albo tego, co może N F Z zapłacić za leczenie mnie jako pacjenta. I myślę, że większość lekarzy jednak dlatego wybiera ten zawód, że ma tą taką bardzo wysoką poprzeczkę etyczną ustawioną i głównie interesują się tym, żeby jednak nieść pomoc potrzebującym. Na pewno przez pryzmat PESEL czy przez pryzmat rozliczeń, słupków finansowych, winien ma i tak dalej, patrzą na pacjentów wszystkie te służby czy instytucje, które muszą do tego tak podchodzić, typu N F Z czy Ministerstwo Zdrowia. Ale wiemy, że te, te, te analizy, które się prowadzi, również mają jakby umożliwić to, żeby tych pacjentów lepiej leczyć. Zresztą Wczoraj chyba albo kilka dni temu ministerstwo podało taką informację, że będą przeznaczone dodatkowe środki na finansowanie czterech specjalności, które są w świetle analiz statystycznych między innymi najpotrzebniejsze w Polsce i tam jest, są między innymi ortopedzi, trzeba dzisiaj uważać, bo ślisko jest na ulicach.
Panie profesorze, wymienił pan słowo, które mam wrażenie, nie jestem przekonany, że to jest fundament tego wszystkiego, o czym mówi się przy okazji choroby, mianowicie cierpienie. Ja pamiętam taki opis, kiedy ksiądz profesor Józef Tischner był już umierający i odwiedził go jeden z polityków. Już nie, mógł, nie, nie mógł mówić, ale na karteczce napisał tekst nie uszlachetnia.
E, cierpienie nie uszlachetnia. Myślę, że to rzeczywiście cierpienie weryfikuje tak zwanych twardzieli, tak? Jest bardzo wielu twardych ludzi, którzy uważają, że są twardzi, ale rzeczywiście <laughs> ja sam widziałem, leżąc na różnych oddziałach, przypadki dużych, dobrze zbudowanych facetów, którzy na widok pielęgniarki, która przychodziła pobierać krew do analizy, po prostu mdleli. Natomiast jeżeli mówimy o cierpieniu, to rzeczywiście ono nie, nie uszlachetnia, bo to jest fizyczny ból, to jest, to są psychiczne doznania bardzo negatywne i one wcale nie rodzą człowiekowi w głowie, myślę, że niewielu może osobom rodzą w głowie takie, takie poczucie, że to jest, jak, że trzeba mieć pewną wdzięczność do losu, do Boga, do, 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 do świata za to, że, że choroba nas spotkała, bo dzięki temu się uszlachetniamy. Nie, nie, to jest zupełnie, zupełnie inne spojrzenie na fakt, ale muszę powiedzieć taką może dygresję, że kilka dni temu miałem okazję rozmawiać z jedną z lekarzy, z jednym z lekarzy, który mnie prowadzi w mojej klinice w Warszawie i ta pani doktor powiedziała, że spotkała się z pacjentką, która była bardzo no, chora onkologicznie, która na, po spotkaniu z, ze swoim lekarzem prowadzącym usłyszała, że ma dziewięćdziesiąt pięć procent szans jednak zejść z tego świata, czyli, czyli raczej lekarz nie stworzył przed nią pewnej perspektywy czegoś, co mogłoby jak, jakieś światełko w tunelu dla niej stanowić, jakąś, jakieś pocieszenie. I ona później miała wielki żal, że ten lekarz nie powiedział, że ona ma pięć procent szans na przeżycie. Ja w książce swojej napisałem między innymi taki też fragment, gdyż sam się dowiedziałem o tym, że też mam niewiele szans na, na, na życie, to jednak powiedziałem, że tych kilka procent to jednak jest pewien pozytyw, tak? W, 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 w tym całym trudnym, w tej takiej sytuacji trudnej, tragicznej, w której się człowiek znajduje, chory znajduje. I myślę, że jeżeli byśmy podchodzili w ten sposób, jeżeli pacjenci by sobie zdali sprawę z tego, że jednak i medycyna, i lekarze, i w ogóle wiedza medyczna ogromne postępy z dnia na dzień czyni, że te szanse wyleczenia w bardzo różnych chorobach, bardzo ciężkich są bardzo duże, więc Można było powiedzieć, że troszeczkę inaczej byśmy podchodzili do cierpienia, bo zawsze jest jednak pewien taki optymistyczny element w tym cierpieniu, że, że można wyzdrowieć, że generalnie zdrowiejemy.
Rozmowa jest tym największym, najważniejszym elementem?
Myślę, że tak i to chodzi głównie o komunikację. Ja wiem, że lekarze nie mają czasu na tą rozmowę, że personel ma, są bardzo precyzyjnie wyliczone pewne standardy, czas nawet, jaki można poświęcić pacjentowi. Tej pracy jest bardzo dużo, ale pacjenci, którzy cierpią, rzeczywiście potrzebują jakiegokolwiek słowa otuchy, to znaczy jakiejś, jakiegoś pokazania pewnego, pewnych możliwości, tak, które jeszcze przed nimi są, że to nie jest jakby koniec ich życia, pobyt w szpitalu czy, czy, czy leczenie jakiejś przewlekłej, poważnej choroby. I myślę, że, że jeżeli byśmy oczekiwali czegokolwiek jako potencjalni pacjenci, czy jako pacjenci obecni od personelu szeroko rozumianego, to przynajmniej pokazywania pełni tego, tej, tego spektrum, tego, co nas może czekać. Lekarze z reguły nie mają problemu z tym, żeby mówić o tym, że choroby są poważne albo że jesteśmy w jakiejś trudnej sytuacji, ale bardzo często brakuje im czasu na to, żeby powiedzieć, że jest jednak pewien pozytyw i naprawdę chyba niewielu lekarzy umie zacząć od tego rozmowę z pacjentem, a tego oczekują pacjenci.
Powiedzieć samego, samemu pacjentowi, ale chyba i najbliższym, i rodzinie, bo to jest ten... No, pacjent nigdy nie cierpi sam, albo prawie nigdy.
Tak. No, pomijam może pacjentów, którzy naprawdę nie mają nikogo i to są naprawdę, myślę, że to cierpienie wtedy jest dużo trudniejsze, tak? Jest dużo ciężej znosić chorobę. Natomiast jeżeli mamy swoje, w swoim otoczeniu ludzi, to też bardzo często pacjent cierpi, patrząc na cierpienie swoich bliskich. Więc jeżeli lekarz czy, czy, czy ktoś z personelu rozmawia nie tylko z pacjentem, ale również z bliskimi, tłumaczy, mówi o zagrożeniach, ale też pokazuje chociażby statystyki, a lekarze takimi statystykami dysponują, jakie są, jakie są możliwości, czy przeżycia, czy wyjścia z choroby, czy, czy życia zdrowego po chorobie, to, to, to jest o, o, bardzo ważny, ważny aspekt, na który trzeba byłoby zwracać uwagę. Myślę, że w kształceniu młodych lekarzy to powinno być podkreślane.
Pewnie wiele osób zastanawia się, komu jest łatwiej, tym osobom wierzącym, czy im jest wręcz przeciwnie, dużo bardziej trudno poukładać sobie w, w głowie te wszystkie i relacje z Panem Bogiem i wytłumaczyć sobie tę różnicę, a właściwie odstępstwo od biologii, fizjologii, no i, i samej wiary w Pana Boga.
Każdy z nas ma, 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 ma swój poziom odczuć, religijności i tak dalej. Ja sam jako osoba wierząca też wielokrotnie mówiłem, czy, czy, czy w czasie rozmów podkreślałem to, że no każdy inaczej chyba podchodzi do, do, do sprawy.
swojej choroby. Wiem, że są nawet osoby duchowne, które mają problem z tym, tak? Nie są, nie są w stanie się pogodzić, uważają, że to jest jakaś kara Boża. Ja uważam, że no Bóg jest do, dobrą istotą, która raczej człowiekowi chce w życiu dawać dobre zdarzenia, czy dobre, dobre sytuacje do tego, żeby się rozwijać, jako nie wiem, chrześcijanin czy, czy katolik. Ale w, wiem, że no różnie to, to, to jest indywidualna, myślę, kwestia i, i czasami jest łatwiej, a czasami jest trudniej. I udało mi się spotkać w też moim karierze pacjenckiej pacjentów, którzy zrezygnowali z wiary.
Dostrzec tego drugiego człowieka w pacjencie, w osobie cierpiącej.
Zawsze trzeba, tak, to jest najważniejsze. Myślę, że Matka Teresa tak, takie miała podejście i pokazywała, jak można podchodzić do y, pacjenta czy do chorego człowieka. Tak. Nie tylko ona.
Profe- Profesor Zbigniew Pastuszak.
Bardzo dziękuję i życzę zdrowia wszystkim słuchaczom redakcji również.
Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.